Przerwanie, ale córka potrzebowała mojej pomocy. Um, więc zacznę tu od początku strony. Ciekawostką może się wydać, że większość mitologii i legend o pierwszych ludziach, a także ich bogach są jedynym źródłem wiedzy. Okazuje się przy tym jednak, że wszystkie te legendy pochodzą z jednego mniej więcej wczesnego czasu rozwoju ludzkości. Wiedza o istnieniu obcych cywilizacji i ludzkich kontaktach z nimi jest największą tajemnicą, której strzegą między innymi Izraelici, a potem dołączyli do nich Amerykanie. Jak wskazują poszlaki, za chęć ujawnienia takich informacji opinii publicznej mógł stracić życie John Fitzgerald Kennedy. W różnych mitologiach świata pojawiają się olbrzymi o wyglądzie ludzi, cyklopi, centaury i inne hybrydalne stworzenia, jak choćby Anubis o głowie szakala.
J, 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 J.
To dość dosadnie daje nam do zrozumienia, że ówcześni nasi bogowie byli obcą cywilizacją i majstrowali przy kodzie D N A humanoidalnej małpy.
Attention! Good, good. Gonna be a train, but gonna be a train.
Mito... Williamku, babcia czyta, tak? Pójdziesz się pobawić do mamusi? Albo bądź cichutko, tak? Mitologia, zwłaszcza sumeryjska, zapisana na glinianych tablicach, potwierdza to. Najpierw był chaos i ciemność. Z niego wyłonił się wzgórek Ben, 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 a nad nim pojawiło się słońce Ra. Potem wzbił się w przestworza ptak, uważany za duszę Ra, Bennu, Feni, Bennu Feniks, a jego pierwszy krzyk wprawił świat w ruch, w efekcie czego w tym miejscu miało powstać pierwsze ludzkie osiedle, Heliopolis, będące symbolem powstania kolebki ludzkości. Co ciekawe, ówcześni ludzie już wtedy znali symbol krzyża, który był umieszczany na wysokim obelisku w głównej części miasta. Więc jest to pierwszy symbol łączący późniejsze chrześcijaństwo rzymskie ze starożytnym Egiptem. Egipcjanie z uwagą przyglądali się niebiosom i gwiazdom, najbardziej gwiazdozbiorowi Oriona, skąd mieli pochodzić Ozyrys i Izyda, której gwiazda jest położona obok pasa Oriona.
J, J, J.
Społeczność egipska wierzy w związany z bogami złoty wiek na ziemi, co miało swoje podstawy na tym, że Ozyrys i Izyda założyli królestwo początku Zep Tepi. Był to okres, w którym istoty te zostawiły na ziemi określoną wiedzę i cywilizację. Jednocześnie zmusili ludzkość do czczenia ich jako stwórców i ten porządek obowiązuje do dzisiaj.
Wśród tych istot, określanych jako bogowie, był ktoś taki jak Set. Egipcjanie traktują go jako brata Ozyrysa. Ja go traktuję jako im podobnego, czyli na pewno jako członka obcej cywilizacji, niekoniecznie w rozumieniu rodzeństwa z Orysem. Set zabija Orysa, a następnie ćwiartuje jego ciało na czternaście części i ukrywa je na ziemi. W tym czasie następuje w Egipcie czas mroku, krwi i barbarzyństwa. Oczywiście sam zwrot zabija Ozyrysa świadczy o tym, że wszyscy oni byli śmiertelnymi istotami, tylko o wyższej świadomości, co denominuje grupę tych istot z panteonu bogów do zwykłej obcej cywilizacji. W tym czasie Izyda odnajduje szczątki Ozyrysa z wyjątkiem penisa, zachowując jego nasienie oraz dzięki stworzeniu przez samą siebie złotego penisa sama się, się nim zapładnia. W wyniku tego zabiegu urodziła syna Horusa, pierwszego faraona Egiptu. Horus w ten sposób staje się synem Boga. Jego mitologia jest następnie w dalekiej przyszłości inspiracją dla twórców postaci Jezusa w chrześcijaństwie rzymskim. Stopień podobieństwa jest tak duży, że na studiach by to nie przeszło. Zarzutem byłby plagiat. Wiele fragmentów Nowego Testamentu opisujących życie Jezusa przypomina egipskie mity o Horusie. Horus z głową sokoła obala Seta, zaś Ozyrys i Izyda odrodzili się w niebie, gdzie panują nad światem zmarłych. Moja uwaga jest taka, że oni wszyscy powymierali, ju, powymierali lub powynosili się stamtąd, mimo że uznawano ich za bogów. Była jeszcze wśród członków tej rasy taka postać jak egipski bóg księżyca Tot. Chyba z angielskiego można czytać Dot. To ktoś, kto uczył naszych bogów. Uczył Izydę na przykład wpływania na niekorzystne wydarzenia oraz wprowadził ją w tajniki odrodzenia. Początkowo w walce dobra ze złem Tot jest stronnikiem Seta, następnie Ozyrysa i Horusa. Pismo obrazkowe Egipcjan ma również pochodzić od Tota.
Jak więc widzimy, boskość tych istot także jest ułomna i względna. Niezwykłym zbiegiem okoliczności mitologia sumeryjska opisuje dokładnie te same czasy, z tym, że o wiele dokładniej i z większą ilością informacji. Legenda o Ozyrysie przetrwała próbę czasu, choć już na terenach byłego Cesarstwa Rzymskiego, do którego również dotarła, zmieniono jego imię na Serapis. Ślady po świątyniach Serapisa znajdujemy przez to w Grecji, a nawet w Francji, Anglii czy Niemczech. Kult Serapisa wywarł wpływ nawet na chrześcijaństwo, z którym się ścierał na terenie Cesarstwa Rzymskiego. Doszło do podziału chrześcijan na zwolenników państwowego brzmienia chrześcijaństwa rzymskiego oraz na frakcję, która utrzymywała pierwotny pogląd chrześcijaństwa hebrajskiego, że aby osiągnąć stan boski, trzeba zdobyć wiedzę, czyli gnozę. Aleksandria w Egipcie to było także miejsce inicjacji zwolenników starej wiary i nowej. Wcześniej przybywali tu chrześcijanie, by poprzez inicjację zdobyć gnozę pochodzącą z serca, aby szukać Boga w sobie. Ważna będzie tu informacja, Biblioteka Aleksandryjska była miejscem, do którego podążali wcześni chrześcijanie w ślad za swoim mentorem Jezusem, który również czerpał wiedzę z tych zbiorów podczas swojej osiemnastoletniej wędrówki. Jego edukacyjna wędrówka po świecie Bliskiego i Środkowego Wschodu świadczy o tym, że zbierał dane, czyli uczył się, zdobywał wiedzę, był gnostykiem, przez co stał się dla gnostyków przewodnikiem prowadzącym ludzkość do oświecenia duszy. To jeden z faktów, jakie ukrywa Watykan. On sam długo szukał swojej tożsamości i również się ucząc. Oznacza to, że nawet dusze uważane za boskie nie rodzą się jako wszystko wiedzące, odkrywają siebie stopniowo. Tego okresu nie ma w Biblii, bo byłby zaprzeczeniem kościelnej tezy o wszystko wiedzącym Synu Bożym. Kolidowałoby to z magią i czarami, czym Cezar Konstantyn między innymi sfałszował postać Jezusa.
Gnostycy nie potrzebowali kościoła ani hierarchów. Bycie gnostykiem oznaczało sprzeciwianie się Kościołowi, który wiedzę, czyli gnozę, zastąpił ślepą wiarą. Gnostycy nie potrzebowali do porozumiewania się z energią boską Kościoła. Bóg nie potrzebował tłumacza w postaci Kościoła, a wiara ta charakteryzowała się indywidualnym kontaktem z Bogiem, bez hierarchii, bez przywódców, bez administracji. To było bardzo niebezpieczne dla władców tego świata, dążących do maksymalnej dużej kontroli umysłów oraz wolnej woli. Kiedy Konstantyn sformułował brzmienie chrześcijaństwa rzymskiego, pisma gnostyckie palono, a chrześcijanie zabijali się nawzajem. Niszczono gnostyków, uznając ich za pogan, i niszczono wszystko, co było z nimi związane, bo było pogańskie. W innych już okolicznościach, a także w innym czasie, w płomieniach giną także istotne dane z aleksandryjskiej biblioteki, gdzie była spisana wiedza sprzed wielu tysięcy lat. Biblioteka aleksandryjska płonęła dwa razy, w czterdziestym siódmym roku przed naszą erą i trzysta dziewięćdziesiątym pierwszym roku naszej ery, a całkowicie została zniszczona w sześćset czterdziestym drugim roku naszej ery. W konsekwencji wraz z powstaniem rzymskiej wersji chrześcijaństwa wiedzę zastąpiono pozornie ślepą wiarą. Mimo to uwiarygadnia moją tezę o związkach chrześcijaństwa rzymskiego z mitologią egipską fakt, iż w wielu miejscach Rzymu różni papieże nakazywali wznieść dane symbole starożytnego Egiptu. Pewnie przypadkowo na placu Świętego Piotra w Rzymie stoi obelisk z krzyżem na szczycie. Został tam dostarczony z pogańskiego Heliopolis, miasto słońca, gdzie był wzniesiony przez Ramzesa drugiego. Następnie zostaje przeniesiony do Rzymu. Tłumaczenie jego usytuowania jest takie, że obelisk symbolizuje zwycięstwo Chrystusa nad starożytnymi religiami pogańskimi. Co za fantazja! Ten obelisk świadczy o dominacji i wsze-, wszechwładzy władców Rzymu, a następnie Watykanu. Nie ma nic wspólnego z Jezusem ani z jego chrześcijaństwem.
O, cześć, cześć Rafałku. Część legend o cudach robionych przez Jezusa jest zaczerpnięta z mitologii egipskiej, w której o dziwo faraon zamienia wodę w wino. Chrystus nigdy żadnych cudów nie robił, jednak wersja Konstantyna przekonuje nas w Nowym Testamencie, że było inaczej. Przyjrzyjmy się przedziwnym podobieństwom między Horusem a rzymską wersją życia Jezusa. Horus narodził się z dziewicy Izydy, Isis Marii, a jego narodzinom towarzyszyła gwiazda i oczywiście odwiedziny trzech króli. W wieku dwunastu lat został ochrzczony przez postać Anub i tak zaczął się jego stan duchowy. Horus miał dwunastu uczniów, z którymi podróżował, uzdrawiał, czynił cuda i chodził po wodzie. Horus znany był pod wieloma imionami: Syn Boży, Pomazaniec, Dobry Pasterz, Światło, Prawda. Tak więc te okoliczności możemy sobie darować jako aksjomaty, czyli pewniki, występujące w prawdziwym życiu Jezusa. To oczywiście krótkie streszczenie pewnej tezy, na podstawie której skonstruowano potem w Nowym Testamencie zupełnie fałszywy obraz Jezusa. Będziemy jeszcze do tego wracać. Gatunek ludzi rzeczywiście został skutecznie powołany do życia w celu eksploatacji swojej planety matki dla wyżej rozwiniętych cywilizacji. Nasi twórcy musieli tu z nami zostać na początku, po założeniu ludzkiej hodowli, by nadać ludziom kierunek i poziom rozwoju. W myśl tego ludzie zostali zaprojektowani do ciężkich prac eksploatujących przez wyżej rozwiniętą cywilizację. Dlatego po dziś dzień planeta Ziemia to obóz pracy i strefa przemysłowa. Owo sztuczne powołanie gatunku ludzkiego, a także jego genetyczna skłonność do niszczenia tej planety tłumaczą kompletny brak poczucia asymilacji ludzkości do potrzeb tego miejsca. Chrystus przybył nas oświecić, ponieważ jako gatunek osiągnęliśmy pewien stopień świadomości i możliwości kreowania rzeczywistości. Z krzyżówki genomu wyższej cywilizacji i małpy powstaje całkiem osobliwy gatunek, względnie odporny.
Przejawiający określony poziom myślenia, jednakże bardzo agresywny, a przy tym przekonany o swojej boskości, realizujący dokładnie to, do czego został zaprojektowany genetycznie. Też nie od razu, lecz w drodze wielu setek lat eksperymentów. Jest to główny powód, dla którego Izraelici pojmują całą ludzkość jako niewolników, a sami roszczą sobie prawo do zarządzania nimi. Ludziom nakazano czcić słońce i swoich stwórców, a to potem przetransferowano, przetransferowało się w rozmaite wierzenia, takie jak judaizm czy zmanipulowane chrześcijaństwo rzymskie. Chrystus przybył nam to wszystko niejako poukładać, z tym, że informacje, jakie przekazywał, zbytnio kolidowały z utartym już fałszywym porządkiem i przekonaniami ukierunkowanymi na czczenie obcych cywilizacji, samego Słońca czy rzymskich władców. W czasach dzisiejszych, kiedy ludzie rozumieją, że słońc są miliony, a ich działanie przy niesprzyjających warunkach jest zabójcze dla człowieka bez wodnej atmosfery ziemskiej. Trudno uznać za wiarygodną sugestię, że słońce jest dobre lub że jest Bogiem, bo rozumiemy, że wokół naszego układu słonecznego jest coś więcej. Jego oddziaływanie świetlne jest nie tylko życiodajne, ale podstępne i szkodliwe dla inteligentnego życia. Potem to rozwinę. Wracając do ludzkich niewolników, wypada zauważyć, że znakomita większość z Was nawet nie podważa tego stanu rzeczy, który wynika z funkcjonowania otaczającej nas rzeczywistości. Niektórym to nie przeszkadza. Nie mają ochoty poszukiwać prawdy, notabene nawet o sobie i swoim pochodzeniu czy przeznaczeniu. Tym samym ludzie nie mają czasu ani ochoty szukać wiedzy oraz prawdy o Bogu i o życiu, w którym biorą udział. Wystarcza im kierat, do którego zaprzęga ich system. Buntownicy ze swoimi ideałami, które burzą schierarchizowaną koncepcję niewolniczego świata z pozornymi wierzeniami, są zwalczani jak Jezus. To, że ludzie zostali sztucznie powołani do życia, nie zmienia faktu, że mają duszę i podlegają tym samym siłom eteru i wędrówkom energii, co obce i bardziej zaawansowane cywilizacje, których dotąd często brano za bogów.
Rządzący światem miliarderzy są świadomi tego, że są symbolicznymi, klasycznymi nadzorcami w obozie pracy Ziemia, gdzie niewolnikowi należy płacić, by nie powstawał, by nie powstawały bunty i kryzysy społeczne. Sama nazwa planety Ziemia, która o zgrozo jest jej oficjalną nazwą, odnosi się w rzeczywistości między innymi do kopania ziemi. Wszyscy tu obecni są w większości zniewoleni łącznie ze mną. Każdy z was ma oczywiście swoje życie, upodobania, potrzeby i marzenia, które są centrum zmartwień waszych małych, prywatnych światków. Daje to każdemu z was poczucie pełnej anatomii i wolności, choć ta mała anatomia funkcjonuje w większych i ważniejszych hegemoniach, którym podlega. Najczęściej jednak wypieramy ze świadomości możliwość niewolniczego przeznaczenia całego gatunku i każdego z osobna. Zostało to kiedyś przez kogoś opisane. U zarania dziejów, z początku Królestwa Egiptu, istniała starożytna cywilizacja Sumerów, którzy pismem klinowym opisali początki człowieka na ziemi. Sumerowie także opisali obcych, jednak pochodzących z innej planety. Odszyfrowanie ich pisma zszokowało naukowców wielu dziedzin. Potwierdzają oni, że Homo sapiens został stworzony sztucznie przez cywilizację zwaną Anunnaki z planety Nibiru, której, której trajektoria jest niespotykanie wydłużona, co powoduje, że zamyka ona cykl między Marsem a Jowiszem o trzy tysiące sześćset lat, przecinając nasz Układ Słoneczny. Kobiety tej cywilizacji miały trzy do czterech metrów wysokości, a mężczyźni cztery do pięciu metrów. Warto wspomnieć, że starożytny władca Egiptu, Echnaton, miał cztery i pół metra wysokości, zaś Nefrette niemal trzy i pół metra. Sumerowie twierdzą, że około sześć tysięcy lat temu mieli kontakt z obcą cywilizacją z planety Nibiru. Pra- nieprawdopodobne wydaje się, że wspomina o tym Biblia w rozdziale szóstym Księgi Rodzajów, gdzie nazywa ich Nefilim, którzy zstąpili z nieba. Już bez znaczenia, czy judaizm nawiązuje w ten sposób do mitologii Sumeru czy Egiptu. Najważniejsze, że o nich wspomina.
Według sumeryjskich podań Anunnaki zstąpili na Ziemię po raz pierwszy około czterystu pięćdziesięciu latach temu, tysięcy lat temu, kiedy to ich planeta została uderzona przez inne ciało niebieskie, a to, co z niej zostało, zostało wybite właśnie na orbitę Nibiru. Ma to być zaginiona planeta naszego Układu Słonecznego. Zgodnie z sumeryjskimi opisami, Anunnaki zajmowali się wydobywaniem złota na Ziemi od stu do stu pięćdziesięciu tysięcy lat temu. Było tak do momentu, kiedy wybuchł wśród nich bunt, co spowodowało podjęcie decyzji o przystosowaniu do tych czynności biegające wokoło małpy. Proces stworzenia i mieszania małpich i obcych genów, zapładniania in vitro, jest o dziwo opisany pismem klinowym na sumeryjskich glinianych tabliczkach. Ta informacja zszokowała współczesnych badaczy i genetyków i wciąż szokuje. Ale nie tylko, bo szokuje również przedstawicieli obecnych religii, dlatego, że dotyczy samego procesu tworzenia człowieka, niewolnika, obcej rasy panów. Wyjście z Egiptu wyodrębniło z całego gatunku naród nadzorców niewolników. Zawierając przymierze z jednym z przedstawicieli obcych cywilizacji, Izraelici zawierają pakt z obcymi, który w zamian za wolność i wybór Izra- Izraelczyków oczekuje ofiar, a także czci i wiary w siebie. Dziś, kiedy są możliwości stworzenia profilu psychologicznego postaci, można stwierdzić z perspektywy dzisiejszego systemu wartości, że Jahwe był me- megalomanem i dewiantem. Uwielbiał woń palonego ciała, mięsa, co łączy go z tym prawdziwym upodobaniem z Anunnaki, opisywanymi przez Sumerów. W Egipcie obce cywilizacje przy pomocy ludzi wybudowały piramidy, które służyły jako przedpotopowe konwertery energii eteru. W celu ładowania ogniw do pojazdów obcych niezbędnych. Jeszcze raz. Obce cywilizacje przy pomocy ludzi wybudowały piramidy, które służyły jako przedpotopowe konwertery energii eteru w celu ładowania ogniw do pojazdów obcych, niezbędnych do kontrolowania ludzkiej hodowli. Ha. Ha. Mhm.
Poza tym takie ogniwa usprawia, usprawniały wydobycie złota, zasilając maszyny, które obsługiwali pierwotni ludzie. Żydzi przy okazji wyjścia z Egiptu porwali Egipcjanom właśnie takie ogniwo pod postacią Arki Przymierza. Wynosząc symbol poprzedniego przymierza obcych z Egipcjanami, tak zwaną barkę, potem nazwaną Arką. Egipcjanie rozzłoszczeni zuchwałością Hebrajczyków postanowili gonić ich aż do skutku, co skończyło się dla nich katastrofą. W czasach wielkiej ucieczki z Egiptu Hebrajczykami zarządza Mojżesz. Ma on ogromny wpływ zarówno na brzmienie judaizmu, jak i na plemiona hebrajskie. Jednakże Mojżesz, o dziwo, ma w swojej świę- świętej dla Żydów biografii przedziwny incydent. Zabija Egipcjanina, który niby znęcał się nad jakimś Żydem. Czyli, nie wnikając w szczegóły motywu tego czynu, jest mordercą, przez co zostaje wygnany. Ucieka z Egiptu do krainy zajmowanej przez Madianitów. Do tego momentu życia Mojżesz nie przejawia ambicji religijnych. Przygarnia go i daje mu schronienie kapłan, który z czasem oddaje mu swoją córkę Seforę za żonę. Przepraszam Was na chwileczkę. Zrobię sobie przerwę. Napiję się, pójdę. Bo oczy mi się zaczynają, oczy mi zaczynają wirować. Chyba powinnam znowu zmienić okulary. Miałam na wiosnę zrobić okulary, ale ponieważ był lockdown, to wyrobiono mi tylko na podbudowie starych szkieł, a chyba coś się dzieje, bo jak dłużej trochę poczytam, to niedługo wrócę jeszcze. Jeszcze nie chce mi się spać.